Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektóre osoby wydają się mieć rodzaj magnesu na pieniądze? Podczas gdy wielu z miesiąca na miesiąc walczy z opłaceniem rachunków, inni przyciągają możliwości, dobrobyt i obfitość niemal bez wysiłku. To nie dzieje się przez przypadek, ale dlatego, że rozumieją prostą i potężną tajemnicę, świadome użycie słowa. Tak, słowo to nasienie, które zasadzone z wiarą może całkowicie przekształcić twoje życie finansowe. Często powtarzamy negatywne frazy, nie zdając sobie z tego sprawy, takie jak pieniądze są trudne do zdobycia lub życie to tylko walka. Te deklaracje działają jak niewidzialne rozkazy, które blokują bogactwo. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje jedna jedyna fraza, zdolna do otwarcia drzwi dobrobytu, bez potrzeby powtarzania jej codziennie? Fraza, która wypowiedziana z przekonaniem, działa jak klucz do dostępu do nowego poziomu manifestacji finansowej. Dziś pokażę Ci dokładnie, jaka to jest ta deklaracja i jak używać jej w prawidłowy sposób. Przygotuj się, bo nie chodzi o skomplikowany rytuał czy techniki wymagające lat studiów. To coś dostępnego, co każdy może zastosować. Ale najpierw skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał, polubić ten film i aktywować powiadomienia, bo tutaj nauczysz się duchowych sekretów, które przekształcają świadomość i przyciągają bogactwo w naturalny sposób. Przed każdym z nas istnieje niewidzialny klucz, który nie jest wykonany z metalu, ale z czegoś jeszcze potężniejszego – słowa. Kiedy używamy słowa jako nasienia, zasadzonego z intencją i wiarą, otwieramy skarbiec prawdziwego bogactwa. Ten klucz nie znajduje się w bankach czy fizycznych skarbcach, ale we wnętrzu umysłu i ducha, czekając na przekręcenie we właściwym momencie. Dobrobyt zawsze zaczyna się od środka na zewnątrz. Wiele osób wierzy, że tylko fizyczny wysiłek przynosi rezultaty, ale ignorują cichą moc deklaracji, które czynią codziennie. Proste potwierdzenie, gdy jest naładowane pewnością, może przełamać niewidzialne bariery blokujące obfitość. To tak, jakby życie czekało na sekretne hasło, aby uwolnić to, co już nam się należy z prawa. I to hasło jest znacznie bliżej, niż sobie wyobrażamy. Pomyśl o bogactwie nie jako o czymś odległym, ale jako o duchowym dziedzictwie czekającym na manifestację. Ten niewidzialny klucz do fortuny nie jest niedostępną tajemnicą, ale świadomą praktyką używania słowa na naszą korzyść. Kto to rozumie, przestaje gonić za pieniędzmi i zaczyna przyciągać możliwości naturalnie. A gdy to zrozumienie się ustali, podróż ku manifestacji obfitości staje się nieunikniona. Według Florence Scovel Shinn, słowo jest jak różdżka magiczna w rękach człowieka. To, co deklarujesz z wiarą, się manifestuje i w ten sam sposób, to co mówisz ze strachem, również nabiera życia.
Każda fraza, którą wypowiadamy, to nasienie zasadzone w naszej świadomości, gotowe do rozkwitu w bogactwo lub niedostatek. Zrozumienie tego jest pierwszym krokiem do opanowania manifestacji. Gdy mówimy o dobrobycie, słowo działa jak cichy silnik. Zauważ, jak niektóre osoby przyciągają możliwości naturalnie, podczas gdy inne wydają się uwięzione w cyklach braku. Różnica tkwi w deklaracjach czynionych z przekonaniem. Dobrze ukierunkowana modlitwa, fraza potwierdzająca lub nawet mentalna deklaracja naładowana pewnością jest w stanie przekształcić przepływ życia. Sekret polega na obserwowaniu i ostrożnym wyborze tego, co mówimy sobie i światu. Każde słowo jest narzędziem tworzenia, a powtarzanie nie jest konieczne, gdy istnieje pełna wiara. Dlatego przed przejściem do jakiegokolwiek dekretu istotne jest zrozumienie siły słów, aby każda deklaracja stała się potężnym nasieniem obfitości i bogactwa. Pierwszy krok do aktywacji Twojej manifestacji jest prosty, ale potężny: napisanie w komentarzach jestem gotów otrzymać. Ten pozornie prosty akt tworzy publiczne zobowiązanie, które wzmacnia nasienie obfitości w Twoim umyśle. Słowo, gdy jest dzielone, zyskuje dodatkową energię i sprawia, że Twoje pragnienie wyrównuje się z uniwersalną intencją. Ponadto, ten symboliczny gest pomaga przezwyciężyć wewnętrzne wątpliwości. Deklarując swoją gotowość, wysyłasz wszechświatowi jasną wiadomość: jesteś otwarty na otrzymanie dobrobytu i bogactwa. Każda napisana litera działa jak mały rytuał, który przygotowuje pole pod manifestację finansową. To krok wiary, ale także konkretnego działania. Nie lekceważ siły publicznego aktu połączonego z absolutną wiarą. Manifestacja nie dzieje się tylko poprzez myśli, ale poprzez konkretne znaki intencji. Pisząc jestem gotów otrzymać, sadzisz potężne nasienie, które podlewane zaufaniem rozkwitnie w obfitość, bogactwo i nieoczekiwane możliwości. Zanim ujawnię frazę, która odblokowuje Twoją obfitość, ważne jest zrozumienie, że cały proces manifestacji dzieje się etapami. Każde nauczanie działa jak stopień, który przygotowuje umysł i ducha, gwarantując, że słowo, gdy w końcu zostanie wypowiedziane, będzie miało pełną siłę. Te siedem objawień to jak znaki wskazujące drogę do bogactwa i dobrobytu. Pierwsze objawienie: wszystko zaczyna się w tobie. Prawdziwy dobrobyt rodzi się ze świadomości, a nasienie obfitości kiełkuje tylko wtedy, gdy kultywujemy pozytywne myśli i wierzymy, że zasługujemy na bogactwo. Drugie objawienie: słowo jest potężnym narzędziem twórczym. Każda deklaracja, nawet cicha, sadzi nasiona, które rozkwitną.
Wybieranie świadomych słów pełnych wiary jest istotne, aby manifestacja była szybka i trwała. Trzecie objawienie, emocja daje życie słowu. Deklarowanie czegoś bez odczuwania to jak sadzenie nasienia bez wody. Trzeba otaczać każde potwierdzenie radością, oczekiwaniem i pewnością, aby bogactwo ruszyło w twoim kierunku. Czwarte objawienie, właściwy moment wzmacnia moc dekretu. Centralna fraza powinna być wypowiedziana z absolutnym przekonaniem, w momencie, gdy twój umysł jest skupiony, a serce otwarte. Świadome przygotowanie zwiększa energię manifestacji i mnoży rezultaty. Piąte objawienie, wizualizacja wzmacnia efekt słowa. Wyobrażanie sobie bogactwa, obfitości i możliwości płynących do ciebie wzmacnia zasadzone nasienie. Im bardziej szczegółowy i żywy obraz mentalny, tym szybsza manifestacja. Szóste objawienie, symboliczny akt wzmacnia siłę manifestacji. Zapisanie lub publiczne zadeklarowanie intencji, jak jestem gotów otrzymać, tworzy wewnętrzne i zewnętrzne zobowiązanie. Ten gest przekształca słowa w konkretne działania, przyspieszając nadejście obfitości. Siódme objawienie, absolutna wiara to końcowy sekret. Bez względu na to, ile wiedzy zgromadzisz czy ile praktyk wykonasz, bez prawdziwej wiary słowo traci swoją moc. Pewność, że bogactwo już jest w drodze, to co aktywuje przepływ obfitości i gwarantuje, że każde nasienie przekształci się w prosperujące owoce. Rozumiejąc te siedem objawień, zdajesz sobie sprawę, że manifestacja nie zależy tylko od końcowej frazy, ale od całego wewnętrznego przygotowania, które ją poprzedza. Każdy etap wzmacnia Twoją świadomość i otwiera drogę, aby deklaracja obfitości działała z maksymalną mocą. Dzięki temu przygotowujesz się na dokładny moment aktywacji bogactwa, które już jest Twoim boskim prawem. Nadszedł moment centralny, dekret, który otwiera drzwi obfitości. Fraza jest prosta, ale naładowana mocą i musi być wypowiedziana tylko raz, z absolutną wiarą. To nie są tylko słowa, to nasienie zasadzone w świadomości, gotowe do rozkwitu w bogactwo, dobrobyt i nieoczekiwane możliwości. Dekret centralny brzmi: moje bogactwa z boskiego prawa teraz płyną do mnie w lawinach obfitości. Ta deklaracja jest punktem zwrotnym, który łączy cię z dobrobytem, bogactwem i obfitością, które już są twoim boskim prawem.
Siła tej frazy polega na rozpoznaniu jej jako słowa mocy, zdolnego do wyrównania twojego umysłu i ducha z naturalnym przepływem manifestacji. Prosty akt poznania i zrozumienia jej znaczenia już rozpoczyna transformację twojej świadomości finansowej. Aby aktywować objawioną frazę, istotne jest stworzenie momentu ciszy i absolutnego skupienia. Odłącz się od rozpraszaczy, weź głęboki oddech i skoncentruj się na uczuciu obfitości, którą chcesz manifestować. Ten stan uwagi przekształca słowo w potężne nasienie gotowe do kiełkowania. Podczas przygotowywania się, wizualizuj złotą rzekę dobrobytu płynącą do ciebie. Poczuj każdą kroplę jako nadchodzącą możliwość, każdy blask jako uwalniane bogactwo. Manifestacja wzmacnia się, gdy wyobraźnia współpracuje ze słowem, zwiększając jego efekt i przyciągając bogactwo w naturalny i nieunikniony sposób. Wypowiadając frazę, powiedz ją tylko raz, z przekonaniem i absolutną wiarą. Nie ma potrzeby powtarzania, bo moc nie tkwi w ilości, ale w pewności. Każda deklaracja jest jak nasienie rzucone na żyzną glebę. Przy właściwym przygotowaniu rozkwitnie obficie, przynosząc dobrobyt, obfitość i bogactwo do twojego życia. Wiele osób już przekształciło swoje finanse używając tego dekretu z absolutną wiarą. Na przykład Anna, która była zadłużona i bez perspektyw, zadeklarowała frazę raz i w ciągu kilku tygodni otrzymała możliwość pracy, która płaciła dwukrotnie więcej niż zarabiała. Ta zmiana udowodniła, że moc nie tkwi w powtarzaniu, ale w przekonaniu. Karol, mały przedsiębiorca, był bliski zamknięcia swojego biznesu. Stosując dekret, poczuł jasność umysłu i odwagę do inwestowania w nowe strategie. W krótkim czasie jego sprzedaż wzrosła i zaczął generować stałe zyski, dostrzegając, że obfitość pojawia się, gdy słowo jest używane jako nasienie. Inna historia to Marina, która zawsze wierzyła, że nigdy nie będzie miała wystarczająco pieniędzy na podróże. Po zadeklarowaniu frazy z wiarą, otrzymała nieoczekiwaną spuściznę i mogła zrealizować swoje marzenie o poznaniu zagranicy. Te przykłady pokazują, że dekret działa w różnych sytuacjach, przynosząc bogactwo, dobrobyt i obfitość w zaskakujący sposób. Po deklaracji dekretu coś w tobie zmienia się w nieunikniony sposób. Twoja świadomość się przekształca, a ta wewnętrzna zmiana jest prawdziwą siłą, która przyciąga bogactwo. Prosty akt rozpoznania twojego boskiego prawa do obfitości zmienia wzorce myślenia, otwierając przestrzeń dla nowych możliwości finansowych. Ta wewnętrzna transformacja odbija się w świecie zewnętrznym.
Sytuacje, które wcześniej wydawały się blokadami, stają się możliwościami, drzwi się otwierają, a dobrobyt płynie naturalnie. Im bardziej łączysz się z tą nową świadomością, tym więcej pieniędzy i obfitości przybywa bez wysiłku, jako naturalna konsekwencja twojego wyrównania z bogactwem. Nieunikniona zmiana pokazuje, że manifestacja nie zależy od wysiłku czy nieustannego pościgu. Deklarując frazę z wiarą, sadzisz nasiona obfitości, które rosną same z siebie. Prawdziwa magia polega na pozwoleniu, by wewnętrzna transformacja prowadziła zewnętrzne bogactwo, czyniąc dobrobyt nie tylko możliwym, ale nieuniknionym. Teraz jest moment, aby zadeklarować z przekonaniem, już żyję w mojej boskiej obfitości. Czyniąc to, potwierdzasz swoje prawo do dobrobytu i wzmacniasz swoją świadomość finansową. Pieniądze nie muszą być ścigane, płyną do ciebie naturalnie. Każde słowo to nasienie, które aktywuje możliwości i bogactwo. Rozpoznaj swoją wartość i pozwól obfitości wejść do twojego życia. Prawdziwa manifestacja zaczyna się od środka na zewnątrz i przekształca twoją rzeczywistość. Gdy kultywujesz świadomość bogactwa, możliwości pojawiają się naturalnie. Używanie słów jako nasion dobrobytu generuje konkretne zmiany. Obfitość manifestuje się bez wysiłku, w sposób płynny i ciągły. To jest sekret życia pełnego, bogatego i prosperującego. To także zaproszenie do kontynuowania nauki i praktyki. Eksploruj inne frazy i dekrety, aby wzmocnić swoją wiarę i obfitość. Ćwicz nowe deklaracje i obserwuj, jak twoje bogactwo mnoży się szybko. Zasubskrybuj kanał, polub film i aktywuj powiadomienia już teraz. Otrzymuj treści, które przekształcą twoje życie finansowe i duchowe.